Według badań przeprowadzonych przez Instytut Badań Rynku Motoryzacyjnego SAMAR w trójce najchętniej kupowanych aut w Polsce w 2014 roku znalazł się Ford Focus, Skoda Octavia oraz Skoda Fabia. Za chwilę serwis pierwszywlasciciel.pl przeprowadzi własny research i dowie się, jakie samochody pochodzące od pierwszego właściciela są najchętniej poszukiwane i kupowane. Za miejsce badań wybraliśmy łódzkie autokomisy. Ile jest w komisie samochodów od pierwszego właściciela?
W komisie na tą chwilę mamy około 20-25 samochodów. I te samochody są głównie od pierwszego właściciela kupione w Polsce.
Proszę pana, dawniej było ich powiedzmy 30-40%, teraz zeszło do 15% w skali mojego komisu.
Ilu letnie samochody pochodzące od pierwszego właściciela można znaleźć w autokomisie Partner?
Przedział rocznika, myślę, od 2001 do 2012. Takie samochody u mnie w takim przedziale przeważająco występują.
No, najmłodszą mamy na tą chwilę na przykład BMW 316, oczywiście kupioną w Polsce, 2013 rok z przebiegiem 30 tysięcy.
Jakie samochody od pierwszego właściciela cieszą się największym zainteresowaniem?
No króluje Skoda, dlatego że to jest praktycznie substytut Volkswagena. No i w tej chwili to się sprzedaje najlepiej.
Na co warto zwrócić uwagę, zakupując samochody od pierwszego właściciela?
Od pierwszego właściciela samochód powinien mieć podwójne kluczyki, książkę gwarancyjną w autoryzowanej stacji do jakiegoś czasu bynajmniej mieć, bo nie każdy serwisuje do końca, bo nie zawsze to się opłaca, bo gdzieś indziej są te samochody później serwisowane.
W moim przypadku jestem mądry mądrością moich klientów. To wystarczy ścieżka zdrowia na stacji diagnostycznej. Nie polecam dealerów, ponieważ nie mają osprzętu do sprawdzania, natomiast najwięcej opinii wydają na ten temat. Natomiast w tej chwili wyposażone stacje diagnostyczne są w stanie stwierdzić wszystko za mniejsze pieniądze.
No jeżeli to jest samochód od pierwszego właściciela, no to wiadomą rzeczą jest, że historia jest tutaj jasna, więc myślę, że głównie na stan techniczny pojazdu, no a następnie sprawdzić, przejrzeć sobie książki serwisowe, dokumenty i to wszystko.
Józef Majchrowski, Komis Partner.
Moje nazwisko Mirek Mróz, a autokomis się nazywa Auto Mróz.
Sławomir Starosta, Autokomis Polo w Łodzi.